Dzień dobry, kłania się BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Dzisiaj u nas wietrznie, a my prezentujemy kołową frezarkę drogową. Mamy tutaj wersję czterokołową ze składanym podajnikiem, więc jest to na pewno zaleta. Łatwiej zmieścić taki sprzęt na zestawie. Rocznik 2013, przebieg 3427 motogodzin. W środku silnik Deutza 92 kW, waga operacyjna 8 ton. Mamy tutaj oświetlenie robocze, mamy koguta, no i sam bęben. Jeszcze tutaj szybko, żebyście mieli wgląd w to. Jeśli ta maszyna Was interesuje, serdecznie zapraszamy do kontaktu, do odwiedzin i zobaczenia jej na miejscu. To tyle na razie. Cześć.